Umiłowani w Chrystusie, siostry i bracia, ciągle ze zdumieniem, ale też i z wdzięcznością odkrywamy, że Słowo Boże jest ciągle aktualne. To Słowo, o którym mówi nam dzisiaj święty Paweł, że to Słowo Boga, a nie jako Słowo ludzkie. I to Słowo dzisiaj nam opisuje dwie kategorie kapłanów, które Jezus przedstawia, które przedstawia także prorok Malachiasz. Oto jedna grupa tych, którzy przyjmując posłannictwo, nie są mu wierni, którzy sobie przywłaszczając świętą władzę, stają się przez to odrzuceni przez Boga, jak mówi Pan, z mojej woli jesteście lekceważeni i macie małe znaczenie wśród całego ludu. I to się dzieje dzisiaj. Kiedy patrzymy w mediach na postać księdza, kapłana, to kiedy pojawia się jakaś informacja w internecie z artykułem o księdza, o księdzu, to pod spodem w komentarzach jest tyle hejtu, tyle nienawiści, tyle takiego gdzieś negatywnego spojrzenia. A zarazem obok tej kategorii, o której Jezus mówi przecież, że kładą ludziom na ramiona obowiązki, lecz palcem ich ruszyć nie mogą, są tacy, o których mówi święty Paweł w liście do Tesaloniczan. Paweł, który mówi, dniem i nocą pracowaliśmy, lecz nikomu, by nikomu być, nie być ciężarem. Odkrywamy jakiś paradoks, że z jednej strony jest taka rzeczywistość, która jest godna potępienia, a z drugiej strony właśnie jest coś, co trzyma przy życiu ten świat. Jest przecież ta posługa głoszenia słowa. Jest ta posługa sakramentalna, która sprawia, że Kościół żyje, że ludzie przyjmują sakramenty, że dzieje się cały czas ta Boża misja zbawienia. I dlatego też, kiedy słuchamy tego słowa, pytamy się o to, jakie jest także nasze miejsce w Kościele. Bo słuchając słowa, nie przychodzimy tylko po to, żeby ono na kogoś tylko najeżdżało, że to tylko o innych ludziach, obowiąz- ich obowiązkach mamy słuchać. To słowo jest bowiem do nas i o nas. I ono w jakiś sposób pokazuje, że każdy z nas, przyjąwszy to Boże posłannictwo bycia uczniem Chrystusa, bycia tym uczestnikiem powszechnego kapłaństwa, które wynika z naszego chrztu, z naszej przynależności do Chrystusa, którego zostaliśmy obleczeni przez obmycie wodą. I te słowa kapłana, który nad nami wypowiedział: ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Każdy z nas stał się świątynią Ducha Świętego i ma do wyboru albo iść taką drogą, w której będzie sam siebie chciał potwierdzić, zabiegając o sławę, o to, co nazywamy jakąś karierą, czy też chce być szczęśliwy właśnie przez to, że u, u, poznawszy Chrystusa, ujrzy w Nim ten najwspanialszy wzór do naśladowania. I dzisiaj właściwie w tym obrazie dwóch rodzajów kapłanów pojawiają się dwie wersje realizacji ludzkiego życia, człowieczeństwa. Bo to jedna wersja, która właściwie wynika z tego, że człowiek, odkrywając sobie to pragnienie wielkości, pragnienie znaczenia, pragnienie akceptacji przez kogoś innego, mając zarazem świadomość własnego rozdarcia, słabości, bezradności, próbuje oszukiwać. Próbuje oszukiwać siebie i innych, przybierając określoną pozę, zajmując jakieś pierwsze miejsca, czy też używając określonych tytułów, do których, którymi ktoś inny ma się do mnie zwracać. Ale to wszystko działa trochę jak narkotyk, trochę usypia człowieka, nie rozwiązuje problemu, nie sprawia, że stajemy się lepsi, tylko chcemy jako lepsi wyglądać, ale jednocześnie wcześniej czy później, czy później przyjdzie ta chwila prawdy, ta chwila Bożego Sądu, ta chwila weryfikacji każdego z nas przez ludzi i przez Pana Boga. I dlatego mamy do wyboru także tę inną postawę prezentowaną przez świętego Pawła, ale także pięknie opisaną w tym psalmie sto trzydziestym pierwszym, który dzisiaj słyszeliśmy w czasie liturgii. Ten psalm mówi: Panie, moje serce się nie pyszni i nie patrzą, o, nie patrzą wyniośle moje oczy. Bo człowiek który myśli tylko o jakiejś ziemskiej wielkości, człowiek, który tylko myśli o tym, jakby zdobyć na znaczeniu w oczach innych, taki człowiek zapomina, że ta prawda o nim wcześniej czy później wylezie. A ta prawda niestety jest dramatyczna, bo święty Paweł już mówi w liście do Rzymian, że chcę dobrze, narzuca mi się zło. Już nie ja to czynię, ale mieszkający we mnie grzech. I ludzie dlatego się oszukują, dlatego że po prostu doświadczają tego poczucia bezradności, że wierzą w ideały, chcieliby się nimi przyodziać, ale zapominają, że osiąga się je nie na drodze przywłaszczenia ich sobie, ale na drodze pokornej służby, która uznaje, że wszelka cnota, że wszelka świętość, że wszelkie dobro jest od Boga. Jeden jest tylko dobry, mówi Jezus, gdy ten bogaty młodzieniec, chwaląc się, że zachowuje wszystkie przykazania, pyta o drogę do szczęścia. Jeden jest tylko dobry. I dlatego Pan Jezus mówi nam dzisiaj, że kto chce być największy, bo Bóg nie zabrania nam bycia wielkim, ale mówi, drogą do tego jest, by stać się sługą, by uświadamiając sobie to, że sam otrzymałem, chcę się z innymi dzielić. Kto się bowiem wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. I to jest droga krzyża. To jest droga, którą realizujemy w kościele, w rodzinie, w pracy, kiedy uświadamiamy sobie, że jest takie prawo, które mówi, takie prawo społeczne, że jeżeli ktoś coś dobrze robi, to jak mówi mój braciszek z Krasnobrodu, w tym królestwie nagrodą za dobrze wykonane dzieło jest drugie większe. Że w tym królestwie to jest tak, że my robiąc coś dobrego, służąc pokornie, spodziewając się jakiejś super nagrody albo docenienia, zostaniemy obciążeni, obciążeni kolejnym obowiązkiem, bo ten, co ma, będzie mu dodane. Ten, co coś robi, robi to dobrze, to jeszcze na nim więcej położą. Jakiś leser, ten, który udaje, wcześniej czy później zostanie rozpoznany.
I właściwie nie powierzą mu odpowiedzialności. Choć będzie się gdzieś sadził, choć będzie się gdzieś wystawiał, to wcześniej czy później ta sprawiedliwość go dotknie. Dlatego też być chrześcijaninem to uświadamiać sobie, że tak naprawdę coś, co jest oczywistego, nasze powołanie polega na naśladowaniu Jezusa, który zajął ostatnie miejsce. To przejawia się już w kolejnej niedzieli. Przewija się ten wątek, kiedy Jezus mówi, że jeśli chcesz być wielkim, chcesz być pierwszym, zajmij ostatnie miejsce. Rób dobrze to, co ci powierzono. I nie lękaj się także tego, że będziesz miał coraz więcej obowiązków, ponieważ mówi Pan Jezus, miarą natłoczoną odmierzą wam, taką, jaką wy mierzycie. Jeśli będziemy Bogu posłuszni, jeśli rzeczywiście jest tak, jak mówi ten psalm, uspokoiłem, uciszyłem moją duszę, jak dziecko na łonie swej matki, jak ciche dziecko jest we mnie moja dusza. Jeśli z prostotą wypełniam to, co Pan mi powierzył, to będę miał tę cichą satysfakcję, że Bóg, który widzi w ukryciu, odda Tobie. I ta prawda nie jest dzisiaj łatwa, bo świat zupełnie inaczej myśli. Ten świat, który tak łatwo uwodzi, uwodzi także tych, którzy głoszą te prawdy, bo łatwiej je teoretycznie wysławiać, niż praktycznie realizować. Czasami jest właśnie tak, jak powiedział kiedyś jeden profesor, że my głosimy piękne hasła, że my mówimy o tym, jak powinno być, a to jest tylko jakaś zasłona, która przysłania tę skrzeczącą, smutną rzeczywistość. I często jest właśnie tak, że ci, którzy głoszą wielkie ideały, kiedy się takich prześwietli, okazuje się, że są właśnie słabi, że doświadczają poczucia bezradności. Nie chodzi jednak o to, żeby Ewangelii nie głosić. Nie chodzi o to, żeby nie przypominać tego, co piękne, szlachetne, do czego jesteśmy powołani. Tylko chodzi o to, aby, jak mówi Jezus, nie nazywać się jakimś mistrzem, nauczycielem czy ojcem narodów, ale stawać się bratem. Kimś, kto pokornie odkrywa, że ta prawda, którą głoszę, te ideały, do których zmierzam, są ode mnie większe.
I tak żył święty Franciszek z Asyżu. Człowiek, który chciał być bratem, bratem mniejszym, który odczytując Ewangelię, widział, że ona go w jakiś sposób oskarża, bo on nie dorasta do ideałów z niej wskazanych. Ale tym bardziej nie rezygnował, tym bardziej nie ubierał się w jakieś ozdobne szatki, ale jeszcze pokorniej prosił Jezusa, aby go do siebie upodobnił. I dzisiejsza sytuacja Kościoła, w której jest on jakoś upokorzony, jest dla nas ogromną szansą, abyśmy zadali sobie pytanie, komu chcemy się podobać? Czy temu światu, co jest właściwie iluzją, bo ta łaska świata na pstrym koniu jeździ, jak mówi polskie przysłowie. Czy podobać się samemu Jezusowi, do którego chcemy się upodabniać? Kilka tygodni temu tu brat Piotr promował książkę o charyzmatycznym kapucynie, ojcu Maurycym Kubraku, którego nazywano także katechetą z magnesem. Ale to ciekawe, że kiedy czyta się zapiski o nim, to czasami jest to zdumiewające, bo aż poraża jego pokora. Kiedy w jednej z parafii na Podlasiu głosił rekolekcję, to pod ich koniec klęknął i przeprosił za to, że tak słabo im mówił, że Ewangelia jest tak piękna, a on tak nieudolnie ją przekazywał. I to więcej działało, ten jego przykład, ta jego pokora, niż piękne słowa, w które miałby odziela, o, u, obierać, czy u, te prawdy Boże miałby ubierać. Dlatego też prośmy Pana, abyśmy, mając przed oczyma Jego krzyż, Jego uniżenie, nie lękali się wejść właśnie w taką historię, której doświadczając także naszej słabości, nie boimy się ideałów, nie, nie wywieszamy ich nie tylko na transparentach, ale nade wszystko chcemy je głęboko zapisać w sercu i z całą prostotą, której serce się nie pyszni i nie patrzą wyniośle nasze oczy, lecz mówimy: Izraelu, złóż nadzieję w Panu, bo chcemy to powtarzać. Jezu, ufam Tobie. Amen.